W imieniu dyrekcji, jak i nauczycieli oraz naszych uczniów chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować Łódzkiej Fundacji Kocham Życie za przeprowadzone zajęcia z naszymi dziećmi, jak również z nauczycielami i kadrą, peda- ka- kadrą pedagogiczną, mające na celu pokazanie, przypomnienie udzielania pierwszej pomocy, jak również zachowania się w sytuacjach nagłych, które mogą nas spotkać na, w każdej sytuacji. Pociechy nasze, muszę tutaj się pochwalić, że bardzo dużo wyniosły z tych zajęć, gdyż w kontaktach z rodzicami otrzymaliśmy sygnały, gdzie dzieci były bardzo zadowolone, chwaliły się w domu rodzicom z udzielania zasad pierwszej pomocy.
Za nami pokaz dla dzieci z pierwszej pomocy i dla kadry pedagogicznej ze szkoły sto dziewięćdziesiątej drugiej. Bardzo się cieszymy, że mogliśmy zrealizować nasze, nasze przedsięwzięcie. Dzięki Centrum Medycznemu Kinemedica, który jest naszym partnerem, możemy zwiększać świadomość wśród dzieci i nauczycieli. Jesteśmy bardzo zadowoleni, dziękujemy.